Pierwszy udany lot braci Wright odbył się w roku tysiąc dziewięćset trzecim, ale był on jedynie ukoronowaniem wcześniejszych prób dokonywanych przez wielu entuzjastów latania. Jednym z nich był Francuz Clément Ader, którego próby w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym i tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym skończyły się rozbiciem napędzanych maszyną parową machin latających. Pierwszy lot skończył się po pięćdziesięciu metrach, drugi wprawdzie aż po stu, ale że oba zostały zakończone kraksami, nie przeszły do historii lotnictwa. Nie wspominam jednakże tutaj o Francuzie całkiem bez powodu. Powodem owym jest wydana w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym jego książka zatytułowana L'Aviation militaire, czyli lotnictwo wojskowe. Pomysł napisania książki o lotnictwie wojskowym w chwili, gdy nie odbył się jeszcze żaden udany lot jakiegokolwiek samolotu, wydaje się być nonsensowny, ale była to doprawdy książka niezwykłego wizjonera, którego przewidywania w wielu przypadkach spełniły się w zadziwiający sposób. Clément Ader pisał tam o przyszłych lotniskowcach. Przedstawiając przyszłość lotnictwa, napisał między innymi:
Konieczne staną się okręty z samolotami. Takie okręty będą miały bardzo odmienną konstrukcję od czegokolwiek istniejącego obecnie. Żeby z niego wystartować, pokład będzie musiał być wolny od jakichkolwiek przeszkód. Będzie to płaski obszar, szeroki jak tylko możliwe, niezgodny wymiarami z obrysem kadłuba, przypominający pas do lądowania. Szybkość takiego okrętu będzie musiała być co najmniej tak wysoka jak u krążowników lub nawet wyższa. Obsługa samolotów będzie wykonywana pod pokładem. Dostęp do dolnego pokładu będzie możliwy dzięki windzie wystarczająco długiej i szerokiej, aby zmieścić samolot ze składanymi skrzydłami. Po bokach będą warsztaty mechaników odpowiedzialnych za naprawę samolotów i utrzymywanie ich w stanie gotowości do lotu.
Niewiarygodnie celna, wręcz prorocza wizja. Początek realizacji przewidywań Francuza miał miejsce w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym, kiedy to Amerykanie postanowili sprawdzić możliwość użycia samolotu na okręcie. Do przeprowadzenia eksperymentu wybrano lekki krążownik Birmingham. Na przedniej części okrętu wybudowano długą na dwadzieścia pięć i szeroką na niecałe siedem metrów platformę startową, przechyloną do przodu pod kątem pięciu stopni.
Przeprowadzenie eksperymentu zaproponowano, jakżeby inaczej, samemu Wilburowi Wrightowi, ale po jego odmowie zwrócono się do innego pioniera awiacji, Glena Curtisa, który zaproponował jednego ze swoich doświadczalnych pilotów, dwudziestoczteroletniego Eugena Burtona Ely. Oczywiście miano użyć samolotu skonstruowanego przez Curtisa, napędzanego silnikiem o mocy pięćdziesięciu koni mechanicznych. Birmingham stanął na kotwicowisku zwanym Hampton Roads, blisko portu w Norfolk. Ranek czternastego listopada tysiąc dziewięćset dziesiątego roku był mglisty, co spowodowało przesunięcie próby na godzinę piętnastą. Planowano podniesienie kotwicy krążownika, nadanie mu prędkości dziesięciu węzłów płynąc pod wiatr i dopiero wtedy Ely miał wystartować. Emocje pilota okazały się być jednak zbyt silne. Gdy Birmingham zgrzytem łańcucha dał znać o wybieraniu kotwicy, Ely szybko wskoczył do kokpitu i bez rozkazu wystartował, mając przed sobą niecałe osiemnaście metrów rozbiegu. Po opuszczeniu platformy samolot mocno przepadł, zahaczając kołami o wodę, ale szczęśliwie wystarczyło mocy na nabranie wysokości. Z ochlapanymi przez wodę goglami Ely nie mógł zrealizować planu zakładającego okrążenie portu i wylądowanie w stoczni marynarki wojennej w Norfolk. Pospiesznie skierował się ku pobliskiej plaży, gdzie też zakończył swój pionierski lot. Ely pilotował także pierwszy samolot, który wylądował na okręcie. Do tego celu od kominów aż do rufy krążownika pancernego Pensylwania rozłożono platformę długą na trzydzieści jeden i szeroką na niemal dziesięć metrów. Dla szybkiego zatrzymania samolotu w poprzek platformy rozłożono podniesione na trzydzieści centymetrów dwadzieścia dwie liny z przywiązanymi po obu końcach workami piasku. Ciekawe, że nikt nie zwrócił uwagi na fakt, iż okręt ustawił się rufą do wiejącego prawie dwadzieścia kilometrów na godzinę wiatru, co w znaczący sposób zwiększało szybkość lądującego samolotu. Szczęśliwie nie miało to żadnego negatywnego wpływu na wydarzenia. Z prędkością sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, wyposażony w wysięgnik z hakiem, samolot zaczepił o dwunastą linę, zatrzymując się na dwudziestym piątym metrze.
Po czterdziestu pięciu minutach, wśród triumfalnych okrzyków załogi okrętu, Ely wsiadł ponownie do samolotu i pomyślnie wystartował. Ely nagle stał się sławny. Chętnie odszedłby od Curtissa do służby w lotnictwie U S Navy, ale niestety taka formacja jeszcze nie istniała. Czekając na pozytywne wieści, zarabiał na swej popularności, biorąc udział w pokazach lotniczych. dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset jedenastego roku jego samolot wpadł w głębokie nurkowanie i rozbił się. Za dwa dni Eugene Burton Ely miał obchodzić swoje dwudzieste piąte urodziny. W Wielkiej Brytanii, Niemczech i Francji z zainteresowaniem śledzono udane próby połączenia samolotu z okrętem. Niemcy zdecydowali o wybraniu własnej drogi opartej na sterowcach, mając u siebie Ferdynanda Grafa von Zeppelin i jego wspaniałe konstrukcje, na długo, a może nawet zbyt długo, nie brali pod uwagę bazujących na okrętach samolotów. Marynarka francuska zakupiła pierwsze samoloty dla swoich celów we wrześniu tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, ale dopiero cztery lata później przystosowała jeden z okrętów do operacji lotniczych. Na starym krążowniku Foudre postawiono hangar, a na części dziobowej zamontowano platformę, z której pilot René Caudron, w latach późniejszych konstruktor znanych samolotów, wystartował ósmego maja tysiąc dziewięćset czternastego roku na redzie portu Saint-Raphaël. Był to jednak tylko jednorazowy wyczyn, bo prawie natychmiast Francuzi zdecydowali o wyznaczeniu okrętowi roli bazy wodno-samolotów. Przez kolejnych osiem lat nad Sekwaną nie wracano do tematu okręt-samolot. Brytyjczycy podeszli natomiast do sprawy z większym entuzjazmem, zazdroszcząc Niemcom zdolności obserwacyjno-zwiadowczych ich sterowców. Ponieważ niestety nie mieli u siebie żadnego Sir Zeppelina, rozpoczęli pracę nad specjalnym samolotem dla marynarki. Pierwszym był R jeden, popularnie zwany Mayfly, Jętka, a to ze względu na bardzo lekką konstrukcję. Tak lekką, że gdy we wrześniu tysiąc dziewięćset jedenastego roku wyprowadzano samolot z hangaru, porwał go i zniszczył silny powiew wiatru. Po tej kompromitacji zabrano się do rzeczy bardziej kompleksowo. Wyznaczono trzech oficerów z Royal Navy i jednego z Royal Marine Light Infantry, polecając im nauczyć się pilotażu wybranych tym razem starannie samolotów firmy Short Brothers. Ich zadaniem było także opracowanie wniosków mających na celu przystosowanie tych maszyn do służby na okrętach.
Najpierw jednak pomyślano o shortach jako wodnosamolotach. Ponieważ były zbyt wątłe, aby zainstalować na nich pływaki, zastąpiono je przymocowanymi przy kołach szczelnymi wypełnionymi powietrzem workami. Kolejny taki worek znajdował się pod ogonem maszyny. W grudniu tysiąc dziewięćset jedenastego roku kapitan Arthur Longmore pomyślnie wodował na rzece Medway, bezskutecznie próbując jednakże z niej wystartować. Jeśli nie z wody, to może z okrętu. Na pomoc przyszedł kolega z grupy, kapitan Charles Samson. Według jego projektu wykonano coś w rodzaju dwóch szyn, które zainstalowano na dziobie starego pancernika Afryka. dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset dwunastego roku podczas postoju w porcie Samson pomyślnie wystartował na samolocie używanym wcześniej przez Longmore'a. Cztery miesiące później Samson ponownie wystartował z okrętu. Tym razem był to pancernik Hibernia, płynący pod wiatr z szybkością piętnastu węzłów. Dotychczasowe dokonania nie satysfakcjonowały jednak admiralicji. Starty z okrętów zostały opanowane, ale co z lądowaniem? Na razie samoloty wciąż musiały podpłynąć do okrętu, a następnie być wciągnięte dźwigiem na pokład. Nawet przebudowany w tysiąc dziewięćset szesnastym roku transatlantyk Campania, mogący zabierać i wysyłać w powietrze aż dziesięć samolotów, nie dawał im możliwości lądowania u siebie. Póki co bazowano więc na wodnosamolotach, a w przypadku stacjonowania na okręcie lądowych myśliwców wysyłano je w morze do boju tylko w przypadku, gdy miały szansę dolecieć do zwykłego lotniska. Aż wreszcie prorocza przepowiednia Clementa Adera spełniła się co do joty. Powstał absolutnie innowacyjny, rewelacyjny pomysł przebudowania stojącego na doku kadłuba statku pasażerskiego na pierwszy na świecie prawdziwy lotniskowiec, spełniający wszystkie życzenia, jakie tylko można by wobec niego sformułować. Tak powstał Argus, którego losy wkrótce poznamy.